Blues to luksusowy materac nawierzchniowy, w którym zastosowano wypełnienie z niezwykle higienicznej płyty lateksowej. Specjalne otwory wentylacyjne umożliwiają swobodną cyrkulację powietrza i ciepła, dzięki czemu materac oddycha i odprowadza bez trudu nadmiar wilgoci. Ma to pozytywny wpływ na higienę i jakość snu oraz wypoczynku. Lateksowe wypełnienie dopasowuje się do kształtu ciała i zapewnia optymalne podparcie dla kręgosłupa, tworząc w efekcie strefę wyjątkowego komfortu. Posiada właściwości antybakteryjne i przeciwgrzybiczne, co pozwala zachować idealną higienę przez cały okres użytkowania materaca. Wybierając materac nawierzchniowy Blues, nie tylko zapewnisz dodatkową ochronę dla materaca bazowego, ale także znacząco podwyższysz komfort swojego snu. Materac dostępny jest w dwóch pokrowcach do wyboru. Tencel, wykonany z nowoczesnych włókien wiskozowych oraz Elips, wyposażony dodatkowo w taśmę trzy D. Oba pokrowce kontrolują poziom wilgotności, gwarantując zdrowe środowisko snu. Są również niezwykle elastyczne, każdorazowo dopasowując się do ułożenia ciała na całej powierzchni. Pokrowce można prać w temperaturze do sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Zapewniamy piętnaście lat gwarancji i zdrowy, regenerujący sen. Hilding. Wyspani mogą więcej.